Na nartach często marzną mi stopy. Co robić? Bardzo poważny problem. Cześć, tu ponownie Tomek Kurdziel, magazyn N T N Snow and More. Dzisiaj będziemy rozmawiać o problemie, który dotyczy bardzo wielu narciarzy, a przede wszystkim bardzo wiele narciarek. Panie marzną szybciej, panie mają troszeczkę gorsze krążenie, panie mają często problem z, ze zmarzniętymi stopami. E, przypominam, że żeby dobrze zrozumieć nasz materiał na temat e, likwidowania e, symptomu marznących stóp, dobrze jest obejrzeć najpierw materiał o właściwym doborze butów narciarskich, dlatego że e, tam już zostało część z tych rzeczy poruszona. Otóż e, paradoksalnie nogi bardzo, stopy bardzo często marzną w zbyt dużych butach narciarskich. To jest jakby jeden z głównych powodów tego, że marzną nam stopy. Brzmi to całkowicie kuriozalnie, no bo niby dlaczego? Przecież jeżeli mamy większe buty narciarskie, to mamy więcej miejsca, to mamy, e, możemy włożyć dodatkową parę skarpetek, która e, dodatkowo zaizoluje nas przed e, wpływem atm- warunków atmosferycznych. E, z jednej strony tak, ale z drugiej strony, i to chciałbym zademonstrować na naszym modelu, z drugiej strony, jeżeli mamy... Chodzi mi tutaj o tę część, którą widzicie w tym miejscu. Zobaczcie, jeżeli buty są zapięte prawidłowo, mówiliśmy właśnie o tym w materiale na temat właściwego doboru butów narciarskich, czyli o zapinaniu od góry, o tym, że trzecia klamra od góry nie może być zapięta bardzo mocno. Wszystko to jest, się zgadza, dopóki buty są we właściwym rozmiarze. Jeśli buty będą za duże, to narciarze mają ogromną tendencję do nadmiernego, znaczy zbyt mocnego zapinania klamry trzeciej od góry, tak żeby uzyskać w ogóle jakikolwiek kontakt pomiędzy stopami a skorupami. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Jeżeli ja zapinam bardzo mocno trzecią od góry klamrę, to w tym miejscu te dwie części butów, te dwie części skorupy mogą bardzo mocno wbijać się w podbicie od strony, od strony górnej, tak żeby odciąć całkowicie dopływ krwi do palców. Jeżeli to nastąpi, to nasze stopy już się nie rozgrzeją. Zobaczcie, odpinam raz jeszcze. Teraz jesteśmy, w, y, mamy tę regulację poluzowaną. Teraz nadmiernie zapinam trzecią klamrę od góry, deformując buty. A więc zbyt wielkie buty narciarskie e, są na pewno jednym z powodów, dla których marzną nam stopy. Okej. Często jest jednak tak, że e, mamy dobrze dobrane buty narciarskie, a stopy nadal marzną. Czy jest na to jakaś rada? Owszem, rad jest kilka. E, Teoretyzując, jeżeli mamy dobrze dobrane buty narciarskie ze współczesnymi wkładami, stopy nie powinny nam marznąć. Współczesne wkłady naprawdę mają bardzo dobre pianki, mają bardzo dobrą, gwarantują naprawdę dobrą izolację, no ale jednak ciągle się to zdarza. A więc jednym ze sposobów zlikwidowania e, symptomu e, marznących stóp jest e, zakup skarpetek, które są ogrzewane, które mają we włókna, we wplecioną, wplecioną, wplecione włókna stalowe, które po prostu elementy grzewcze, które grzeją nasze stopy. Szczególnie dotyczy to obszaru w palcach. Tutaj jedna tylko uwaga. Skarpetki, ogrzewane skarpetki, po pierwsze, jest to element wyposażenia stosunkowo drogi. Po drugie, jeżeli mamy zrobioną customowo wkładkę, o której mówiliśmy również, o których to wkładkach mówiliśmy również w poprzednim materiale na temat doboru butów, to możemy nie mieć miejsca w okolicach palców, tak żeby włożyć tam jeszcze skarpetki, które właśnie w okolicach palców mają element grzewczy i są po prostu grubsze. No to nie będzie nam za wygodnie. Należałoby wtedy odbarczać buty i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem lepszą metodą jest wykonanie wkładek z systemem grzewczym. Tutaj mamy właśnie taką wkładkę, to są wkładki Michała, któremu stopy marzną bardzo często, dlatego że Michał zamiast jeździć na nartach często leży na stoku i robi zdjęcia. No i wtedy marzną mu stopy, więc ma zamontowane wkładki. We, we wkładki, które miał wykonane już customowo do swoich stóp, został wbudowany tutaj element grzewczy z kabelkiem, który to kabelek wystaje i który to kabelek podłączamy do baterii, która jest umieszczona na cholewce butów lub w przypadku skarpetek w górnej części skarpetek po prostu zawinięta, tak jak pod pończochą. I tutaj uwaga. Jeżeli mamy już wkładki albo skarpetki grzewcze, to musimy je umiejętnie stosować. Najlepiej włączyć je od razu, opuszczając hotel czy, czy miejsce zamieszkania. Dlatego, że wtedy nie dochodzi do tego, żebyśmy... Wtedy możemy je włączyć na stosunkowo niską moc, na niewielką moc, na przykład na poziom jeden. Zwykle takie, e, takie baterie mają trzy poziomy mocy. Możemy włączyć na poziom jeden i z tego poziomu jeden mamy wystarczająco dużo ciepła, żeby wytrzymać cały dzień na nartach. Ewentualnie pod koniec dnia może będziemy musieli włączyć na poziom drugi, tak żeby nasze stopy nie marzły. Natomiast jeżeli doprowadzimy do sytuacji, że nasze stopy już zmarzną, to znaczy wyjdziemy z domu, mamy naładowane baterie, nie będziemy yy, przez pierwszą część dnia używać, używać yy, yy, ogrzewania i nagle zmarzną nam stopy i co wtedy robimy? Ojej, no to włączmy na, na najwyższy poziom grzania. No i wtedy może się okazać, że to niewiele pomogło. Dlatego, że, dlatego, że te wkładki po prostu nie rozgrzeją wystarczająco dobrze naszych stóp. Co więcej, taki system pożera bardzo szybko baterię. Bateria użytkowana na pełen, w pełnym zakresie mocy po prostu skończy nam się po dosłownie dwóch czy trzech godzinach, no i wtedy już jesteśmy zupełnie skazani tylko na izolację wkładów. Jeszcze jedna uwaga. Dotyczy to również znowu częściej pań niż panów. Chodzi o to, że jeżeli tutaj buty są zbyt ciasne w obrębie łydki, również mogą doprowadzić do tego, że odcinają dopływ krwi do stóp. To jest, to jest częsta przypadłość wśród pań, które, jak wiemy, mają mięsień łydki troszeczkę dłuższy od panów i w tym samym bardziej narażone są na to, że może dojść do zatrzymania krążenia na wysokości łydki. Zdarza się to rzadziej niż przy nadmiernym zapinaniu trzeciej klamry, ale jednak czasem się zdarza. Ostatnia uwaga. Jeżeli nadal marzną nam stopy, pomimo stosowania nowoczesnych butów, dobrze dopasowanych butów, nie zapinamy zbyt mocno trzeciej od góry klamry, mamy skarpetki grzewcze i ciągle mamy problem ze stopami, myślę, że dobrym i a w zasadzie najlepszym i jedynym rozwiązaniem jest wizyta u kardiologa. Być może nasze krążenie jest nieodpowiednie i tym samym mamy troszeczkę, e, powinniśmy, nie wiem, podnieść ciśnienie przed wyjściem na narty, może jedna kawka więcej e, uczyniłaby cuda. Problem ten znowu dotyczy trochę częściej pań niż panów, to wspominałem o tym na, na początku. Panie mają częściej niedokrwione kończyny niż panowie. A więc, drogie panie, nie ma się czego wstydzić. Jeżeli marzną wam stopy, po prostu udajcie się na jedną wizytę do, do kardiologa. Być może problem leży nie po stronie butów, tylko po stronie waszego układu krążenia. No to na dzisiaj już wszystko, jeżeli chodzi o temat do, dotyczący tego, że stopy potrafią zmarznąć na nartach. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, zachęcam do wciśnięcia łapki z kciukiem do góry, do wciśnięcia dzwoneczka, który powiadomi was o kolejnych produkcjach, które będziemy dla was robili. Jeżeli macie jakieś problemy, tematy, na które chcielibyście usłyszeć moją opinię, zostawcie te tematy w komentarzach pod tym filmem.